Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na drugim już samorządowym sadzeniu lasu, zorganizowanym przez i także wymyślonym przez Starostwo Powiatowe w Krotoszynie i Nadleśnictwo Krotoszyn. Samorządowe, bo jak tutaj możemy z tyłu zobaczyć, najróżniejsi samorządowcy są i pracownicy Starostwa Powiatowego w Krotoszynie, pracownicy Urzędu Miejskiego, radni powiatowi, radni gminni z powiatu, gmin z powiatu krotoszyńskiego, strażacy, policjanci, leśnicy, dyrektorzy, także cały przekrój pracowników samorządowych. To już drugie sadzenie. W zeszłym roku posadziliśmy dwa i pół tysiąca dębów. Prawie wszystkie się przyjęły, jak słyszymy. Mam nadzieję, że dzisiaj, choć pogoda nam nie za bardzo sprzyja, to będzie to, jest to znakomita pogoda dla sadzenia. Ziemia jest mokra i myślę, że w tym roku przyjmą się wszystkie drzewa, które posadzimy. Sama inicjatywa, myślę, bardzo fajna w dobie dość dużej wycinki w ostatnim czasie drzew. Pokazanie, że należy dbać o ochronę, o środowisko, bo robimy to w końcu dla, nie dla siebie, a dla przyszłych pokoleń, dla naszych dzieci i wnuków.
Straszyli.
Na siedemnastym, osiemnastym.
Chcieliśmy Państwa serdecznie powitać już po raz drugi w naszym lesie, prawie w tym samym miejscu, tradycyjnym leśnym sygnałem i myśliwskim powitaniem.
Tak mnie odcięło w tym roku, że...
Dzisiaj do wysadzenia macie Państwo około trzech tysięcy sadzonek przygotowanych w dole dębów, czyli mniej więcej tyle, ile sadzą trzy pary w ciągu jednego dnia profesjonalnych robotników. Muszą tyle posadzić, żeby jakąś dniówkę mieć. Także sądzę, że będziemy za dwie godzinki po robocie. Krótko, tak jak w zeszłym roku, przygotowaliśmy dla Państwa jedno takie poletko tutaj z tyłu, za nami. Drzewostan ten sosnowy, który jest dookoła, no doszedł już do takiego wieku, że trzeba pomału myśleć o zbieraniu plonu i zastąpieniu go nowym, mieszanym, dębowo-sosnowym, gdzie pięćdziesiąt procent będzie stanowiła sosna, trzydzieści procent dąb i dwadzieścia procent inne gatunki liściaste. I to jest pierwszy etap tego zastępowania, tej zamiany Drzewostanu wycięliśmy takie gniazdo. Tutaj zresztą następne, na których posadzimy dęba. Stworzyliśmy mu specjalne takie warunki. Dąb nie lubi rosnąć za bardzo na otwartej przestrzeni. Właśnie woli takie lekko zaciszne miejsca. Poza tym na początku młodości rośnie znacznie wolniej niż sosna czy inne gatunki i ma ten handicap. Przez kilka lat będzie rósł w tym ogrodzeniu. Jak osiągnie wysokość dwóch metrów, co będzie za jakieś osiem dziesięć lat, wytniemy resztę sosny i wokół dęba posadzimy sosnę i pozostałe gatunki. Planujemy posadzić około pięćset milionów drzew w całej Polsce, jako lasy państwowe. Jeśli byśmy to podzielili przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, każdy dzień przez dwadzieścia cztery godziny, każdą godzinę przez sześćdziesiąt minut, daje to nam około tysiąca drzew na minutę.
Ta osoba, która będzie kopała dołek, odkłada i mniej więcej w tym miejscu staramy się wykopać dołek. Zrobimy to na ten pokaz na powierzchni. Tak jak inżynier powiedział, będzie się chodziło trudniej, ale też proszę Was o, o taką uwagę z tego względu, że w, jest szeroka powierzchnia, zaraz zobaczycie i przekonacie się, że ta ziemia faktycznie jest pulchna i trzeba uważać, żeby się tam nie przewrócić.
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, do zielonego, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo śwarnego, bardzo śwarnego.